Trener jest ważnym elementem każdej drużyny, ale trener to jest 20%. Ja panu dam prosty przykład. Jeżeli przyszedł Mourinho i by trenował Podbeskidzie, dzisiaj, który jest na ostatnim miejscu, to myśli pan, że Podbeskidzie zdobyłby tytuł mistrza Polski?
Nie, Podbeskidzie nie.
Brawo. Nie, ja dam panu inne pytanie. Wy bardzo często mówicie o tym i jak gdyby jest ta opcja, była gdzieś tam brana, ta opcja, załóżmy zachodnia, prawda? Mówmy się, opcja nie polska.
Mhm.
Ja uważam tak, to jest fajne, ale ja uważam, że my mamy potrzebę zachodnich trenerów w klubach.
W klubach.
Żeby była rywalizacja, było 5-6 Polaków, 5-6 trenerów z zachodu, bo w klubach to jest tak, codzienność, metodologia, kształtowanie charakteru, kształtowanie wydolności, kształtowanie taktyki, sposób spojrzenia na piłkę. W reprezentacji to już jest troszeczkę coś innego, gdzie trzeba z zawodnikiem umieć sobie porozmawiać, nie każdy zawodnik musi umieć po angielsku, a nie każdy zawodnik musi umieć po włosku, czyli kontakt z trenerem ma... Czyli inaczej, ja uważam, i tu jest nasz największy błąd. Bo ja uważam, my się powinniśmy bardziej otworzyć na to, żebyśmy jak najwięcej zdobywali z tej kultury zachodniej, jeżeli może nam pomóc.
No jakoś nie chcą przychodzić, albo nie wystarczy.
Ale widzi pan, a dlaczego nie chcą przychodzić?
No może widzieli parę meczów.
Dlaczego dobrzy trenerzy nie chcą przychodzić? Bo musimy żyć w określonych warunkach finansowych. To jest pierwszy przykład. To nie jest tak, jak ktoś mówi, że PZPN nie ma pieniędzy. PZPN ma pieniądze na zatrudnienie trenera, miałby na zatrudnienie trenera. Ale ja panu powiem, czy pan sobie wyobraża, w Polsce przychodzi trener zagraniczny, który bierze 3 miliony przykładowo euro i przegrywa jeden mecz. No to byście byli pierwsi.
No to już na Joachima Löwa by nas było stać wtedy.
Brawo. I wtedy, jeżeli mówię o pierwszej półce, i wtedy by był mechanizm w drugiej stronie. Byśmy chcieli zaszczycić takiego trenera, byśmy wyliczyli, że prowadzi 7 meczy w roku, ile on zarabia co dzień za nie trener. To są rzeczy trudne. Ja bym na polskich piłkarzy nie narzekał, bo jak ja sobie tak pomyślę, jaką myśmy kiedyś, jak myśmy osiągnęli sukcesy, to w naszej drużynie też było dwóch, trzech piłkarzy, jeden, dwóch piłkarzy światowej klasy, czterech mądrych, którzy wiedziało, o co chodzi, i kilku rzemieślników też było. Tylko myśmy byli zespołem, myśmy byli razem na boisku, myśmy byli razem na treningu, myśmy byli wszyscy w jednym pokoju, tylko żeśmy z sobą spędzali prawie 160 dni w roku.
No to wraca ten...
Dzisiaj to inaczej funkcjonuje, dzisiaj są inne mechanizmy.
Widział pan ferment w tej drużynie? Nawet jeśli twórczy ferment, tak?
Chciałbym. Ja powiem panu, chciałbym widzieć ferment w tej drużynie.
Bo
Nie widziałem tego fermentu. Chciałbym widzieć ferment. No, poza tym drużyna musi mieć swojego ducha, prawda? Drużyna musi mieć
ten duch był bardzo cichy, nie dawał znać o sobie.
swoje ciało. Ja panu powiem, swoje ciało, no czasami, no nie wiem, czasami to nawet, brawo, czasami byłoby chyba dobrze, aby trener gdzieś wpadł do jakiegoś pokoju, by się wyglądał, że 16 czy 17, nie wiem, o drugiej w nocy oglądają jakiś ciekawy film, prawda?
Właśnie przegrali siedzibę PZPN w karty albo...
Czy coś takiego, coś by zrobili. Natomiast no, dzisiaj zarządzamy zupełnie innymi ludźmi. Ta młodzież jest zupełnie inna, ta młodzież mniej mówi, mniej komunikuje między sobą, więcej używają technologii.
To dlatego pan z Twittera nie wychodzi, żeby to koordynować wszystko, tak?
Nie, ja panu powiem, Twitter to jest zabawa, no się podniecacie. No, Wie pan, ja prezesem na razie jest wiadomo, że będę jeszcze przez 3 lata, 4 lata. No, ja przepraszam bardzo, no, ale jako wolny człowiek mogę sobie, pan tweetuje, inni tweetują, ktoś może sobie tweetować, może mieć swojego e-maila, może swoje z Facebooka. Nie idę na Facebook, bo mi się to absolutnie przykładowo nie podoba. Uważam, że tweetowanie jest 3 razy lepsze, sympatyczniejsze. Nigdy mnie to nie może mnie to zdenerwować, obojętnie jakie opinie by były. No są po prostu, trzeba się dostosować do dzisiejszego świata i my też musimy się dostosować do dzisiejszej młodzieży, która jest inna.
No właśnie, tylko jak?
Będzie następny trener. To jest też taka kwestia, że tak powiem tutaj piłkarzy, to jest też wielka rola piłkarzy, tych najważniejszych, bo każda drużyna ma swój, jak gdyby swoje takie jądro, 3, 4 piłkarzy, którzy nią zarządza. Wszyscy mają ten sam problem dzisiaj w Europie. Naszym problemem jest to, że nie mamy za dużej ilości piłkarzy światowej klasy, natomiast wcale nie jesteśmy tacy słabi, jak się prezentujemy na boisko. Poza tym to, co mnie troszeczkę ostatnio bolało, że my zrobiliśmy się mało ambitni. Bo my na przykład, ja słyszałem ostatnio, że są wielkie pozytywy. Jakie pozytywy? Jak się przegra, porażka nigdy nie jest pozytywna. Porażka nie jest pozytywna. Jak ktoś przegra, to przegra. No dobra, ja pierwszy słyszę, że porażki są pozytywne.
No ale to od trenera głównie słyszeliśmy.
No tak, no ale ja mówię, no trener, ja Waldka rozumiem, ale skończył się pewien etap, Waldka już nie ma, ja mu życzę wszystkiego najlepszego. Na pewno mamy dobre stosunki, jestem przekonany, że Waldek to jest dobry trener. Jako selekcjoner na pewno był lepszy dzisiaj niż rok temu, kiedy zostawał, bo nabrał trochę doświadczenia. Natomiast według mnie nie było marginesu, który pozwalałby nam na to, żeby z trenerem Fornalikiem pójść dalej, bo ta dezaprobata w stosunku do reprezentacji była tak duża, że musieliśmy, i ja uważałem, byłem przekonany też o tym, że musimy zrobić coś innego.
A któryś z piłkarzy, czy nie wiem, dwójka, trójka przyszła do pana i powiedziała na przykład, jeśli następny trener, to może mógłby być taki, owaki. Czy nikt nie zabrał głosu?
Nie no, takiego to nie ma. No, piłkarz nie jest od tego, żeby mówił, jaki ma być trener. Tam, gdzie piłkarz mówi, jaki ma być trener, tam już nie ma drużyny.
Nie, ale mógłby powiedzieć na przykład prezesie, był problem taki. Chcielibyśmy, żeby pan go rozwiązał.
Wie pan, jak jest, największym problemem jest to, że tam nie było żadnego problemu.
Taką i taką decyzją. Mhm.
<laughs> To dobrze było, jakby tam były problemy. Tam nie było problemów. No.
Czyli taki ogląd, jaki na przykład my mieliśmy patrząc z zewnątrz, pan od środka też miał, tak? Że ta grupa się zjeżdża, rozjeżdża. Cześć.
Nie chcę tego powiedzieć, bo wie pan, no, potem będziecie tym grali przez cały weekend, prawda? Boniek powiedział, że ta grupa się Grand Derby, ta Grand Derby, mnie Grand Derby nie interesuje, ja wolę...
Nie no, Grand Derby jest, także i derby Zagłębia Ruhry jeszcze. I Lech Legia.
Tu pan dobrze powiedział.
Zacząłem od soboty.
Jeżeli będziecie żyli tym, że najważniejszym meczem tygodnia jest Lech-Legia, to znaczy, że my robimy polską piłkę. Jeżeli będziecie żyli tym, że w gazetach polskich więcej miejsca poświęcić meczu Barcelona-Real czy jakieś tam inne mecze w innych tych, to mnie to po prostu bawi, bo ja nigdy nie słyszałem, że inne gazety pisały meczu Lech-Legia. My promujmy nasz sport.
Do ataku ma pan jakieś uwagi, czy jeśli chodzi o reprezentację? Czy widział pan Tak naprawdę jakieś groźne schematy? Widział pan współpracę?
Ja nie jestem od tego, żeby tak powiedzieć, no bo nie, bo się nie chcę w to bawić, bo to niczemu nie sprzyja.
Dlaczego?
Mogę powiedzieć jedną rzecz, że
Jest taka ogólna narodowa dyskusja, dlaczego Lewandowski z Borussii nie jest Lewandowskim z reprezentacji na przykład.
bardzo często,
Ludzie myślę, są ciekawi pana zdania.
czy to znaczy Lewandowski z Borussii i Lewandowski z reprezentacji. Tam ma trochę więcej szczęścia, trochę inne schematy są, ale o Lewandowskim to ja mogę tylko i wyłącznie dobrze mówić, bo Lewandowski jest jedyny zawodnik, który jak przyjeżdża z zgrupowania, to wie, że będzie grał od pierwszej do 90 minucie, ma pewne miejsce, nie ma żadnej rywalizacji, w każdym meczu daje z siebie absolutnie wszystko. Oczywiście jak strzeli, to jest dobrze, jak nie strzeli, to jest źle. Ale ja dam taki przykład, bo tak na to patrzyłem, na drugą bramkę, którą strzelił z Arsenalem, która podobna była do kontrataku, który polski zespół przeprowadził z Anglią.
Mhm.
Nie, tam poszedł chyba Mierzejewski, Błaszczykowski przepuszczenie i Lewandowski.
Przepuszczenie. Mhm. No to był jedyny nasz kontratak, który był zaskakujący.
Ale to był jedyny taki kontratak w ogóle w całych rozgrywkach. Bo ja mówię tak, jak analizuję bramkę z Arsenalem, Lewandowski wpada na to i pięknie uderza z pierwszej piłki, pokonuje Szczęsnego. Tylko żeby Lewandowski mógł tą bramkę strzelić,
To Reus musiał odciągnąć obrońcę, tak?
Reus i jeszcze jeden ciągnął obrońców i on w trzecim tempie, jako trzeci wpadł na ostatni słupek. Ja się pytam,
No ale ich było w ogóle czterech z Borussii w polu karnym Arsenalu, tak?
my w reprezentacji, ale zdaje pan sobie sprawę, że my w reprezentacji polskiej takie bramki nie możemy strzelić z prostej przyczyny, bo jakby Piszczek, załóżmy Piszczek chce robić tą wrzutkę, to w polu karnym nikogo nie ma.
I piąty dośrodkowujący z boku. No ale oczywiście, że tak.
W polu karnym byłby tylko Lewandowski, który wchodziłby na drugi słupek i czterech obrońców stałoby z nim.
No ale przecież
Czyli my musimy tą grę ułożyć, musimy polepszyć.
przez całą połowę z Ukrainą my zrzuciliśmy ofensywę na barki trzech piłkarzy, tak? Czyli mniej niż było tych z Borussii w 82 minucie meczu z Arsenalem w polu karnym rywala.
Ale to ja wam zostawiam, to jest trener, jesteście wy, jak na to patrzę, to czasami analizuję pewne rzeczy. Mówię, takie bramki Lewandowski w reprezentacji by nie strzelił. No bo nie strzeliłby, bo ta długa piłka, która by szła na Lewandowskiego, to tam by stało czterech obrońców z nim. Dlaczego? Bo my musieli nikogo innego pilnować.
Nie no, przede wszystkim wszyscy wiedzą, że będzie strzelał Lewandowski w kadrze, tak? Znaczy wszyscy...
No.
W Borussii to się rozkłada na tylu piłkarzy i tak oni umieją rozciągnąć rywala, że Robert no w pewnym sensie ma łatwiej, tak?
Ja kiedyś powiedziałem chyba 2 lata temu, że gra ofensywna Borussii Dortmund, które przypomina skrzyżowanie autostrad pod Berlinem, prawda? Że to jest jedna tu, druga tu, trzecia tu, czwarta tu, piąta tu i to się wszystko krzyżuje i czasami jak pan tam wpadnie, to nie wie pan, za którym samochodem się oglądać. Jeszcze jak był Götze w zeszłym roku, prawda, Reus, Błaszczykowski, Piszczek w formie, jak to wszystko wchodziło, to dla kogoś, kto ma ten piłkarskie takie czucie, to zawsze wie, gdzie się ustawić. Natomiast jeżeli naszą alternatywą jest tylko i wyłącznie Robert Lewandowski, ja się boję pomyśleć, co by się stało, jakby Robert, nie wiem, coś go tam piknęło w mięśni, na przykład przez 3 miesiące nie mógłby grać. Czy w ogóle byśmy napisali do... My musimy stworzyć alternatywę, musimy mieć nawet słabszych, nie słabszych, ale musimy mieć innego czy innych dwóch napastników, którzy mają jakiś schemat, którzy gramy. No po to są trenerzy. No, trenerzy biorą duże, duże pieniądze i od tego są. Muszą tych zawodników nauczyć, muszą tych zawodników przekonać, muszą tym zawodnikom wytłumaczyć. No nie jest to łatwe, nie jest to łatwe.